Liczba żydowskich ofiar Holokaustu, tak jak wspomniałem, jest szacowana na prawie 6 milionów, choć dokładna nie jest znana do dnia dzisiejszego z powodu oczywiście braku kompletnej ewidencji oraz systematycznego niszczenia archiwów, a także zacierania śladów przez wojska niemieckie w obliczu zbliżających się wojsk alianckich. Wszyscy wiemy, jak wyglądały działania zbrojne podczas II wojny światowej, a w zasadzie u jej schyłku. No i Niemcy uciekający przed aliantami w głąb III Rzeszy niszczyli wszelką dokumentację, jaką tylko mogli zniszczyć. Stąd też operujemy szacunkowymi wyliczeniami co do ofiar tego strasznego ludobójstwa. 1/3, mniej więcej 1/3 z tej liczby stanowiły dzieci. Około 2 miliony dzieci zostało wymordowanych w ramach tego procesu zagłady ludności żydowskiej.